No to siemanko mordki, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj z sterami Smerfa, kolejny dzionek. I trzynasta godzina leci. Z Romeo na czele.
Żyjemy.
Dokładnie. Wczoraj zaczęliśmy siać u nas o wpół do pierwszej w nocy.
Ja.
I kończymy teraz. Jest siódma pięćdziesiąt jeden. Odmiany na... Teraz właśnie siejemy odmianę na kiszonkę. Nowość od firmy Masseeds. Nazwa Starmas. Jak się nie mylę? Starmas. Siejemy tutaj ile hektarów?
trzy osiemdziesiąt.
trzysta osiemdziesiąt. I, a w nocy sialiśmy odmianę Mas sto dwadzieścia pięć C, jak się nie mylę. Na, na ziarno. Też dobre dziesięć hektarów to
jedenaście.
no jedenaście, no.
Z przejazdami.
Wyglądamy jak wyglądamy. Każdy jest zmęczony. Powiem wam, że tak słońce wyszło, to w nocy człowiek tak się nie męczy, jak to słońce jest. W oczy razi teraz. Ale mamy ostatnie przejazdy tutaj tego kawałka i
Dobrze, że trekker jedzie sam.
dokładnie, navigation i najważniejsze, żeby wszystko ładnie w koło obsiać. Wtedy to już jest wygrane, nie? No i co? Siejemy. Charlotta, yy, Charlotta w tym roku nie jest siana. Jest nowość od, od firmy Masseeds. No i co, zobaczymy, co z tego będzie. Oby tylko popadało, bo widzicie, jest popiół. Pole oczywiście jest yy, po poplonie, były rozsiany po ferment. Yy, co tu jeszcze było? Jest
Coca-Cola.
jo, Coca-Cola. I tutaj na tą działkę jest yy, dobre sto kilo nawozu też w płot dany. Bo na tych działkach, co yy, sialiśmy yy, odmianę ziarnową, to dawaliśmy ile tam?
Bocian, bocian! Jesteśmy uratowani!
O Boże. Na majówkę bocian akurat. No to ile? Trzy przejazdy i finito.
I bocian będzie otwarty.
I bocian będzie otwarty na, na majówkę. Nie no, tak je, jeździmy, gadamy, gadamy, a pra zapomniałem prawie, że, że na, na, nagrać coś wam. Kamerę zapomniałem wziąć do domu oczywiście. Ale nic. Ładny kawałek, myślę, Marek będzie zadowolony, jak będzie kosił na jesieni, to jest trochę kawałek do wożenia, ale to nic. Będzie mógł się małym pobawić w sieczkarni, nie? No dziś yy, od, od, my liczyliśmy ile? trzynaście godzin? No byłem jeszcze y, u kilku tam y, siać, przejazdy, spuszczania.
No, przejazdy, spuszczanie, ważenie nawozu.
Ile? dwadzieścia sześć hektarów, tak?
dwadzieścia siedem prawie.
dwadzieścia siedem. No, przejeżdżanie i ustawianie, bo wiadomo, z przodu kalibracja, yy, wbijanie tutaj do systemu.
Wiadomo, siewnik, tutaj wszystko z komputera zrobię, a yy, dawkę z, yy, nawozu tutaj wbijam. Wtedy idę do przodu, robię próbę kręconą minimum dwa razy i wbijam sobie taką yy, wagę. W poprzednim vlogu wam to mówiłem, że wbijam tutaj wagę i według tego się zgadza, więc bajunia.
I tak wychodzi według hektarów, no.
I tak wychodzi fajnie, no. To jest fajnie z tym nawozem. Wiadomo, nawóz coraz droższy i każdy chce to rozsiać jak, na, jak najlepiej. Najlepiej, żeby starczyło zawsze na całość.
Na trzy osiemdziesiąt hektara drugi kamień zauważyłem.
O kurde. Trzeba będzie przyjechać pozbierać. Tak to wygląda, mordeczki. Romeo Fiata sprzedał wczoraj. Fiata sprzedał, teraz będziemy szukać jakiejś kadyjka czy coś. I miał przyjechać.
Nie, będziemy Amaroka szukać.
O, Amaroka. <laughs> I tak to jest, mordy. Deszczu nie widać. Wczoraj trochę święciło, dlatego tak późno zaczęliśmy.
Jo, no bo trochę przerwa była, nie?
No.
Bo tak to zatrzymało.
Trochę pokropiło. No, u nas ile? Niecałe trzy litry, nie? Czy półtora?
Nie.
Nie.
Nic tam na mierniku nie przyszło, tylko, tylko tyle, że do butów się kleiło.
No, nawet wyschło od razu. I szyby się pobrudziły, o. No i Romeo nie miał przy, czym przyjechać na pole, zobaczcie, przyjechał Zetorem. No, ostatnią działkę pojeździ sobie tutaj ładnie.
Na motor nasion nie wezmę, a Fiata już nimo.
No nie. W razie W wziął worek, żeby jak by zabrakło, ale widzę, powinno starczyć.
No i musiałem przyczepą przyjechać z jednym workiem.
No tak, no, nie będziesz przeźdźwigał, nie? Do kabiny. No, jak tak się gada, to, tak, to zmęczenia tak nie, aż mocno nie, nie, nie ten, nie daje. Dyńkę. Jak zaczęliśmy, to kurde, ja przysypiałem chwilami.
No. To powiem wam kawał teraz.
No, dawaj.
Żeby nie było.
No, żeby nie było, że nie opowiadasz.
Jo. Dobry seks to jest jak pasek od spodni.
No.
Jak coś idzie nie tak, to można zawsze zmienić dziurkę.
Dokładnie. A jak to było? Jaka jest różnica między y, słowem och a ach, ja? Jak to było?
Aha, no. Jaka jest różnica między słowem och a, a, a ach?
No jaka?
Ale to kobiety się pyta, nie?
No, no. No jaka?
No. No to zależy w jaką dziurkę.
<laughs> O panie święty. I co, ładne pole tutaj mamy, nie? I to też taka zła, zła ziemia jest. Tu nigdy kukurydzy nie było na tej ziemi.
Nie. Tu od wojny kukurydzy nie było na tej ziemi.
Dokładnie. Zobaczymy, co tu będzie. Miejmy nadzieję, że to ta odmiana się też sprawdzi, jak tak samo jak i Charlotta.
Jak to mówią, dziewicza ziemia do kukurydzy.
Dokładnie.
Tylko jak nie popada, to też nic nie będzie, nie? Tylko oczywi- oczywiście tu co, bezorkowo?
Będziemy pod, to będziemy podlewać.
Ładnie talerzówką Romeo zrobił. Warunki do siewu są wręcz idealne.
Do siewu tak, ale do wschodów nie bardzo.
No. Obsadę tutaj sobie yy, siejemy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy yy, nasion na hektar. Na kiszonkę zawsze tam niecałe dwie jednostki sialiśmy, to tak się fajnie sprawdzało, to tak siejemy dalej.
Tu ten bocian coś chce od ciebie, ewidentnie.
Kurde, Marcie, Marcie, Marcie coś muszę powiedzieć.
Kręci się koło ciebie.
Jo, ty faktycznie się kręci tu. Co on szuka na tym polu, jak sucho jest?
I tak się patrzy na ciebie, bo na mnie nie.
Na mnie się patrzy. Ja pierdzielę.
Ja taki mały jestem, on mnie nie widzi w kabinie.
Ja, ja, dokładnie. Tak to jest. To jest tak zawsze, że tu sąsiedzi mają w koło zboże, to my mamy kukurydzę. My mamy, kurde, rzepak, to oni mają kukurydzę. I trzeba uważać z opryskami, żeby nie popalić nic, nie?
No tu będzie kurwa tango.
No.
Z tym opryskiem w koło.
Bez wiatru musi być. Wszędzie zboże w koło.
A tam się rządek się zostawi.
No najwyżej.
Sie,
Albo na komputerze lance kliknie, żeby się przesunęła.
sieczkarnia przerobi.
Ja. Więcej masy będzie z chwastami. Ty, na raz weźmiem? Chyba słabo. Nawigację będzie widać?
Ciekawe, czy sąsiada psoły już wyleciały.
Jo, powinno wziąć na raz.
Wiesz?
Co?
Czy sąsiada psoły już wyleciały do roboty.
On zawsze miał pszczoły?
Hmm?
Trochę ma tych oli, nie? No, rzepak, może, yy, może kazał yy, Przemkowi zasiać rzepak dla pszczół. Co?
A, pszczoły lecą daleko.
To też, nie? Dobra, nawrotka.
No, no, ciekawe.
Ty, będzie chyba akurat. I, i akurat się nawóz kończy, zobaczcie.
Nasionka jeszcze.
Ostatni przejazd.
Ty, ale ten.
Co?
Nasiona są.
Są, są, widać. I widzisz, jak ładnie ustawione mamy? O, nie.
Nie weźmie wszystkiego. Tam zostanie na jeden rządek.
Trzeba będzie się obrócić i przyjechać jeszcze raz.
Jo. Dosłownie na jeden rządek tu.
No, to najwyżej.
A tam czekaj, tam jest węże, węższe pole.
Jo. To najwyżej ten jeden rządek będzie bez nawozu. Eee, to tam. W środku no, sąsiedy nie będą widzieć. Najważniejsze, że w koło poszedł nawóz, nie? Tej.
Co?
Najważniejsze, że w koło poszedł nawóz, nie? No dobra, mordy, mamy już dziewięć minut.
Nawet, nawet tak by zostało, to też jest dobrze.
Nie. Cofniem się. A zobaczę zresztą.
Będziemy kończyć tego vloga, jedziemy spuścić nasiona, jadę ciągnik odprowadzić, bo tutaj też już zaraz się... Nie no, już jest na rezerwie wskazówka.
Wskazówka się wygnie.
No. Michał jedzie siać dzisiaj w dzień, potem Marek. No.
Co ty mi tu tuto?
I ja jutro dopiero jadę, dzisiaj muszę odespać kurde trochę. I Martę powkurwiać trochę w domu. <laughs> Dobra, kończę tego vloga.
To dzisiaj, to dzisiaj dwie zmiany żeś jebnął na raz.
No.
Po osiem prawie.
Kurde. Dokładnie. Co, żegnamy się, nie? Tu. Co, widzimy się w następnym.
Nie no, widzimy się dopiero teraz, jak będziemy kosić kukurydzę.
O, o. Dokładnie.
No.
Oby urosła. Trzymajcie się.
I, i wszystkim chopom życzę, żeby rano budzili się zawsze pod namiotem.
Dokładnie.
<laughs> Na razie.
Na razie, cześć.